Cześć, tu Karolina Pytlarz. Witam Was na kanale fanaberriess. Dzisiaj pokażę Wam taką kartkę, którą robiłam chyba w maju dla historyka i pasjonata Śląska. I długo myślałam, ale w końcu e, pamiętałam, że mam takie tekturki właśnie papirusu, takiego pergaminu jakby zwiniętego e, i wydrukowałam po prostu herb Śląska.
Nie, co by zrobić?
Pogniotłam, potuszowałam. Ważne jest właśnie, żeby pognieść na początku, a dopiero potem tuszować, żeby właśnie te wszystkie zagięcia wyszły. I używam kolekcji z Craft O'Clocka, godziny tęsknoty, i tuszuję właśnie te beżowe fragmenty, tuszuję na żółto, żeby właśnie wszystko było w kolorach tego herbu, czyli żółto-niebieskiego. I tutaj no, przycinam papiery i będę używać właśnie kawałków książki, takie jeszcze poprawne politycznie, <laughs> czyli przekłamana historia. Mój tata ma takie książki i, i powiedział, że mogę sobie wziąć i je potargać.
Tekturki też tuszuję. Lepiej by, by mi je było tuszować przed wyjęciem z tej większej tekturki, no ale nie pomyślałam o tym. Teraz mi się troszkę wyginają. Tam, gdzie są te roleczki, to troszkę przyciemniam jeszcze, żeby w tych miejscach było najciemniej. Przycinam jeszcze, jak gdzieś coś odstaje. Tutaj tak samo, właśnie tam, gdzie jest ten beżowy, to zmieniam go taki na taki bardziej żółty, żeby był w temacie. I tutaj właśnie tymi kawałkami będę wyklejać środek. I że jak wszystko już jest takie postarzone, no to w środku też tuszuję brzegi. Z przodu tego nie zrobiłam, więc tutaj jeszcze poprawiam i całość też jeszcze tuszuję tak, jak to jest sklejone.
I tutaj też nie wiedziałam, jak to ułożyć. Mm, <laughs> miałam straszną zagwozdkę, no bo bez kwiatów chciałam, jako że dla mężczyzny. Mm, no i długo się zastanawiałam. Właśnie tydzień chodziłam z tym tematem i dopiero dzień przed właśnie oddaniem kartki wymyśliłam, jak to, jak to zrobić. I tutaj są dodatki do wycinania, te takie czarno-białe, dedykowane do tej kolekcji i, i tuszuję je właśnie Distressem Oxide Mermaid Lagoon i żółtym Mustard Seed. I ten Oxide, jak widzicie, trochę zakrył te linie, które tam były <laughs> na tym, więc potem sobie je dorysuję. A teraz jeszcze właśnie tuszuję na brązowo. I teraz właśnie tam, gdzie widać, to poprawiam, a niektóre zasłonięte zostały całkowicie. Więc przyglądam się temu mniejszemu zawijaskowi i, i poprawiam. Cieniuję to ołówkiem, żeby dalej były te linie tak widoczne. Chociaż tak naprawdę, no to potem i tak to jest <laughs> trochę przysłonięte i w sumie nawet nie pamiętam, czy to widać. No ale jakby mm, każdy etap y, staram się mm, robić tak, żeby, mm, żeby wyglądał dobrze. Mm. No bo nigdy nie wiem, co widać będzie, a, a czego nie będzie, więc, ym, więc wolę dorysować, niż potem się martwić, że coś widać. Jakieś faux pas.
I tutaj obrywam kawałki papieru bez, bez tekstu. Tuszuję wszystko jeszcze dodatkowo właśnie na brązowo. Jak widzieliście, rozcięłam też tego zawijaska, żeby on był, wydawał się dłuższy. I tutaj mam takie ścinki. No tak, jeszcze trochę tam za biednie jest na tej kartce, więc docinam sobie później też te ścinki i tam podokładam. Dokładam też chipboardy z kolekcji.
No i żeby nie przesadzić trochę z kolorem, to mm, tą bramę, połowę bramy mm, tuszuję na brązowo. Najpierw mi nie pasował ten zegar, ale w końcu go dodaję, znalazłam dla niego miejsce i będę go kolorować mazakami z Actiona. I przyciemniam jeszcze też tuszem, żeby tak się nie wybijało zbyt czysto.
Wyginam sobie jeszcze brzegi, żeby całość wyglądała na starszą. I tutaj najpierw chciałam na, przekleić na płasko, no ale jednak <laughs> podnoszę, dlatego tak najpierw posmarowałam klejem, a potem dałam tekturkę.
I do wykończenia pracy używam kamyczków ze stamperii, złotych i takich właśnie niebieskich. Najpierw chciałam sypać pół na pół, na dole niebieskie, u góry złote, ale w końcu i tak je pomieszałam.
Tak się prezentuje kartka finalnie w ciągu dnia. Potuszowałam tutaj wszystkie brzegi dookoła. Mały się odzywa. Tutaj okleiłam w ten sposób. Włożyłam najpierw wstążkę, więc tutaj musiałam robić dziurę. Mimo że ona była dosyć szeroka, to i tak się rozerwała, więc ją tutaj tak przysłoniłam, żeby nie było widać. Znaczy no takie poszarpane było troszkę, więc tak przysłoniłam. Przy okazji wykorzystałam parę ścinek i to też potuszowałam. No i tak wygląda kartka. Świeci się, trochę się boję, czy nie za bardzo. Ale przez to nie dodawałam żadnych mikro tych kuleczek, no, cekinków żadnych ani nic. I tak to wygląda. I tutaj w środku włożyłam albo białą kartkę, to jest podklejone taśmą, żeby samemu napisać życzenia, albo też takie po śląsku jak, jak tutaj. Bo tu jest po śląsku, ale tu może niekoniecznie ktoś będzie chciał po śląsku, więc tutaj zostawiam wybór. Tak to wygląda. Dajcie koniecznie znać, czy Wam się podoba. Jeżeli tak, to pamiętajcie o łapkach w górę, o subskrypcji kanału. No i do następnego razu. Cześć!